I jest epicka. Jeszcze nie wiadomo, czy to dziewczyna, czy chłopak, ale Nani to chyba dziewczyna będzie. Dobra, patrzymy Star Powery. Pep. Pep? Pep? A może po polsku będzie się nazywać Nani? Ale Pep? A może Pep się będzie nazywać? A tu Nani, ej, a nie, chyba że Pep to z jej tej ult. No. Pep zadaje o 2500 dodatkowych obrażeń, zależnie od dystansu. A tu Nani ponosi o 80% mniej obrażeń podczas superataku. Dobra, zobaczymy pierwszego Star Power. Zaraz zobaczymy drugiego. Nie no, w sumie drugiego nie musimy patrzeć, bo widać, jak to jest. Dobra, no, dobra, takiego ma ulta, znaczy strzela, tak? Nie ulta, tylko strzał. Strzał, atak podstawowy. Dobra, fajny i dużo obrażeń zadaje i ma naprawdę daleki dystans. I to jest fajne. Dobra, teraz patrzymy jej ulta i jak to wygląda? XD, co to jest? Czekajcie, muszę jeszcze raz to zobaczyć. To samo prowadziło, ale to chyba da się prowadzić. Zobaczymy, czy da się prowadzić. Da się prowadzić, ale trochę tak no. No, tak trochę źle prowadzi, bo to samo chce, no, samo chce jechać gdzieś. Jakby to było takie, że nie, że to nie samo ma jechać, a i tylko gracz tym prowadzi, to by było fajniejsze, bo już później to jeszcze nie da tym chyba prowadzić. No, nawet tu leci, w ścianę leci samo. Zamiast w przeciwnika to w ścianę leci, rozwali ścianę. Ale na przykład patrzcie na to. Mam swój super atak. Strzela do mnie ktoś i ja ten super atak mam daleko i ja nie wiem, czy ktoś we mnie strzela, czy nie. A ciekawe, co się stanie, jak mnie zabiją. No to super atak też. Czemu tu zniknęły roboty? W sensie zniknęły roboty. No i wtedy super ataku już nie ma. Więc to taka postać fajna, dużo zadaje, ale ult, a zobaczymy zaraz gadżet i tepanie się, tak jak 8-bita, ale pewnie to zmieniam. Dobra, teraz zagramy sobie nią w normalnej grze. Ho, czemu się tak cofa? Sama się cofa, ja nic nie ruszam. Chyba widzicie. Dobra, to jest trochę zepsute. Dobra, teraz już się ruszam. Dobra, przechodzimy sobie do normalnej gry. Dobra, już jestem w normalnej grze. Wziąłem drugiego Star Powera, znaczy to jest na botach nienormalna gra. Ale ogólnie ta postać będzie dobra na skrzynki chyba. Patrzcie, i Colta na hita, no nie no, na hita nie. Ale z kilkoma power cubesami na hita bym go pokonał. Dobra, El Primo nie ma szans ze mną. Chyba. Dobra. Idę do tego El Primo. Gdzie on jest? Tu jesteś. Chodź, chodź, chodź. No chodź, no chodź tu.
Albo i nie, albo nie, albo nie. Wziąłem tego z drugiego Star Powera, jak już mówiłem. Dobra, muszę go zabić, bo... Dobra, chowam się w krzakach i coś zobaczę. Wyrzucę go tu. Nie no, jeszcze trochę tego El Primo, bo on nie... Dobra, zabiję go. Chodź tu. Dobra, nie zabiję go. Dobra. Rzucam teraz ulta. Aha, w ogóle to jest... Aha, bo tu się włącza wtedy na tym drugim Star Powerze taka kula. No fajne. Tylko że no... To trochę jest też dziwne, że jeżeli jest ult, to nie powinna, to w ogóle powinna być włączona kula, albo w ogóle taka kula jak ma Max na gadżecie, że zero obrażeń dostaje. No i taka powinna być, przynajmniej przez kilka sekund. Dobra, ten El Primo tu jest. Spróbuję go zabić. A w ogóle gdzie jest następna osoba? Fajna, fajna też jest ta postać, bo widzicie, takie ma. I patrzcie, te dwie kulki. Dobra, ta Rosa. Dobra, spróbuję. No nie, chodź tu, chodź tu. Dobra, idę, dobra i... Ach, trudno. Pewnie dużo graczy nie będzie lubić tej postaci. Ale nawet fajna jest. Dobra, zabiję tą Rosę. Jedź, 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 tu, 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 za nią, za nią, za nią, za nią. I zabita. Dobra, ładnie. Bardzo ładnie. A więc to na tyle w tym odcinku. A wy subskrybujcie ten kanał, bo już niedługo 10 tysięcy. I widzimy się w kolejnym odcinku.